Witam Was, kochani, raz jeszcze. 20 grudnia mamy nów w Strzelcu, dlatego postanowiłam wyjąć dla nas karty i zobaczyć, co z tym nowiem ma szansę wkroczyć nowego, dobrego do naszego życia, a co ma szansę z niego odejść. Na pełne czytanie zapraszam Was na mojego TikToka oraz na YouTube'a Tarotowe Przesłania dla Ciebie do zakładki filmy. Tam znajdziecie, kochani, również czytania między innymi na Nowy Rok 2026 dla poszczególnych znaków zodiaku, również na miesiąc dla poszczególnych znaków zodiaku. I wiele z tych czytań jest oczywiście również na moim TikToku. Kochani, zapraszam Was na czytania indywidualne oczywiście, w których możecie zapytać, o co chcecie. Możemy zrobić czytanie takie całościowe, obejmujące całe życie, wszystkie jego sfery. Jest to czytanie bez limitów pytań i czasu lub czytanie na jedno zagadnienie, jedno pytanie, ale wtedy również zajmujemy się wnikliwie właśnie daną sferą życia. Zapraszam więc Was serdecznie, a także zapraszam Was na prywatne kursy tarota, na reiki oraz jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania. Kochani, jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zarówno na moim TikToku, jak i na moim YouTubie Tarotowe Przesłania dla Ciebie, <clears throat> za Waszą aktywność. Zwłaszcza mój kanał YouTube'owy Tarotowe Przesłania dla Ciebie bardzo Waszej aktywności potrzebuje. Jestem więc Wam bardzo wdzięczna, naprawdę bardzo za każde wyświetlenie, polubienie, subskrypcje, komentarze i udostępnienia. Zwłaszcza subskrypcje są istotne, bo muszę uzbierać 1000, aby móc odblokować wszystkie funkcje na tym kanale YouTube'owym. Kochani, na nów Księżyca 20 grudnia wyszła nam przepiękna karta Asa Pucharów. Zobaczcie, ta karta bardzo przypomina koło fortuny, więc to, co do nas przychodzi, może bardzo mocno zmienić nasz los. Mogą to być zmiany zesłane przez przeznaczenie, takie, które właśnie mają do nas nadejść. Kochani, as pucharów to mogą być wyznania miłości, propozycje związku, zaręczyny, zakochanie, miłość własna, która do nas nadchodzi, która się w nas odradza, nowe szanse i możliwości, jeśli chodzi o pracę. Odejść od nas może samotność, brak dzieci, jeśli chcemy.